Turek kropka net kropka p l. Relacja.
Nasza szkoła od wielu lat organizuje akcje krwiodawcze. Współpracujemy ze stacją krwiodawstwa w Kaliszu. Nasi uczniowie chodzą, oddają krew w klubie Barbórka, w szpitalu. Co roku właściwie organizujemy systematycznie dwie akcje. Przychodzi do nas młodzież, która uczy się w naszej szkole, ale także uczniowie, którzy skończyli naukę. Przychodzą również ludzie z miasta, chętni i zawsze gotowi do oddania krwi.
Krew, płynna tkanka, której nie da się na dzień dzisiejszy zastąpić żadną sztuczną substancją, ale można się tą płynną tkanką dzielić. Nasza akcja jest organizowana w sposób interwencyjny. Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Kaliszu poinformowało o brakach w rezerwach krwi. To grozi niewykonywaniem planowych zabiegów operacyjnych albo nieudzieleniem pomocy w nagłych wypadkach. Tak się stać nie może. I dzisiejsza akcja jest akcją nagłą. Tydzień temu informacja. Dziś, dwunastego listopada, pracownicy stacji z Kalisza są w Zespole Szkół Technicznych. Krew jest pobierana na sześciu stanowiskach. Dwie panie rejestratorki, lekarz, doskonała obsługa w białych fartuchach z Kalisza i to idzie sprawnie. W tej chwili jest zarejestrowanych stu dawców, pięćdziesięciu pięciu obsłużonych, pobieranie trwa. Pewna grupa osób odrzucona z przyczyn zdrowotnych. To są niedowaga u dziewcząt, niski poziom hemoglobiny. Warto o tym pamiętać. Z naszej strony my nie jesteśmy nikim więcej jak organizatorami tej akcji, a podziękowania dla krwiodawców, dla pracowników, no, dzięki temu mogą żyć i być zdrowi ludzie.
Zapraszamy na wiosenną akcję poboru krwi organizowaną w naszej szkole. Będzie to w okolicach marca, kwietnia.
Najwięcej informacji, najwięcej ogłoszeń, najwięcej rozrywki. Turek kropka net kropka p l, numer jeden w Turku i powiecie.